Szanowni Państwo, zebrałem zespół zarządzania kryzysowego, żeby podsumować wydarzenia, które miały miejsce wczoraj w nocy i w ciągu dzisiejszego dnia. Jak wiecie Państwo, mieliśmy wydarzenia związane z przekroczeniem naszej granicy, granicy powietrznej Rzeczpospolitej Polskiej. Leciały do Polski rosyjskie drony, nadleciały ze strony białoruskiej, ale znalazły się również na terenie naszego województwa. Można powiedzieć, że wojna hybrydowa trwa, zastraszanie, prowokowanie, powodowanie różnego rodzaju chaosu, dezinformacji następuje. Mieliśmy przekazy informujące w internecie na temat, co robić, kiedy będzie nadlatywał dron, jak się zachowywać. To specjalne, celowe działanie prowokacyjne, żeby wytworzyć element chaosu. Pojawiły się komunikaty, nie, nie wychodź z domu i wiele innych takich. Tak więc tutaj chcę powiedzieć, że zachowaliśmy bardzo dobrą, dużą jedność, służby były wszystkie z sobą w kontakcie, żadnego zagrożenia dla społeczeństwa nie było. Niemniej M O N podjął decyzję wspólnie z panem premierem o strąceniu statków powietrznych. Chcę powiedzieć, że było to konsultowane bezpośrednio również z prezydentami Wielkiej Piątki, z ministrami obrony narodowej, również z krajami skandynawskimi wszystkimi. I mamy taki efekt jedności. To chcę podkreślić, że to jest naprawdę pozytywny skutek, że ten efekt jedności nastąpił i ta informacja o wsparciu z różnych, z różnych państw była bardzo dobra. Ponadto Rosjanie nie osiągnęli celu związanego chociażby z tym, że, że społeczeństwo zostało podzielone. Wręcz odwrotnie, jesteśmy jednością i tutaj uważam, że naprawdę ten skutek został, został osiągnięty. Czy można było coś zrobić więcej w tej sprawie? Oczywiście wnioski wyciągamy z, z dzisiejszego dnia. Musimy się szybciej, częściej informować, również i informować się społeczeństwo. Myślę, wydaje, że to pewne wnioski z naszego zespołu zarządzania kryzysowego o tym, żebyśmy ustalali komunikaty i kanały komunikacyjne, które mogliby mieszkańcy sprawdzać, wiarygodne i informacyjne. I tutaj taki apel też będziemy kierować bezpośrednio do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, żeby można było to czynić szybciej. Tak więc, tak więc ten, ten wniosek na pewno, na pewno dzisiejszego spotkania padnie. Jak też Państwo wiecie, jeden z dyrektorów szkół zamknął szkołę w dniu dzisiejszym, co traktujemy jako bardzo dobry do, bardzo dobrą decyzję. Mimo tego, że ona nie było żadnego zagrożenia, niemniej takie decyzje dyrektorzy czy wójtowie muszą podejmować samodzielnie, nikt nie może na nich naciskać. To jest jakby indywidualna decyzja. Oczywiście został, został pan dyrektor się wycofał i pan wójt również ze swojej decyzji. Niemniej podejmowanie tego decyzji jest, jest, jest prawidłowe, bo to pokazuje, że, że, że są ludzie odpowiedzialni, którzy podejmują decyzje, nie wiedząc, co, co się wydarzy i chcą zapewnić bezpieczeństwo swoim najbliższym i tutaj nie ma na pewno, na pewno niczego złego w tym, w tym zachowaniu, wręcz odwrotnie, będziemy na pewno chwalić tą, tą decyzję, mimo tego, że ona była nad wyrost i, i niepotwierdzona, niesprawdzona, niemniej, niemniej nie chcemy tutaj wywołać takiego skutku, że, że nastąpiło coś złego, wręcz odwrotnie. Tak więc tutaj e, tyle z mojej strony. Jest ze mną pan komendant Mirosław Reszkowski, który od pierwszych godzin rannych podjął decyzję o działaniu w tym, w tym zakresie. Chciałbym, żeby też Państwu przekazał informację ze swojej strony i żebyście Państwo też wypowiedzieli się na temat swojej pracy w dniu dzisiejszym. Dziękuję.
Dziękuję.
Panie komendancie, zapraszamy.
Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Jeżeli chodzi o ten temat dzisiejszej nocy i poranka, to mogę powiedzieć, że na tą chwilę mamy sześć zgłoszeń z pięciu lokalizacji. Cztery zgłoszenia potwierdzone, jedno potwierdzone na terenie powiatu elbląskiego. Dostaliśmy tą informację, wydzieliliśmy teren. Na szczęście to było od najbliższych zabudowań pięćset metrów. Po potwierdzeniu tej informacji i, i znalezieniu statku powietrznego, można powiedzieć drona uszkodzonego, powiadomiliśmy wszystkie osoby, które powinny wiedzieć, czyli wszystkie służby, razem z prokuratorem okręgowym, prokuratorem wojskowym i przekazaliśmy teren kolegom z żandarmerii, realizując czynności praktycznie do godziny siedemnastej. E, oczywiście podmiotem wiodącym jest tu prokuratura. E, jeżeli można, to chciałbym tutaj zaapelować za, pośrednictwem, za pośrednictwem Państwa o może takie trzy sprawy. Pierwsze, e, zachęcam do zgłaszania jakichkolwiek spraw, które są jakby e, ważne dla danej osoby w danym czasie, czyli nie bagatelizowanie czegokolwiek. Ja mogę zapewnić ze swojej strony i myślę, że jestem tu głosem wszystkich kolegów ze służb, że my nie, nie bagatelizujemy żadnego zgłoszenia, szczególnie na sto dwanaście lub innym kanałem dostępnym. Po prostu jedziemy, sprawdzamy ten temat, żeby to było jasne, pewne i czytelne i tutaj mogę zapewnić, że realizujemy to na sto procent. Druga rzecz, jeżeli cokolwiek znajdujemy, a, a jest dla nas jakby zastanowieniem, co to jest, to nie, kontaktujemy się w jakikolwiek sposób z tym przedmiotem, tylko dajemy nam sygnał, bo, bo po to my jesteśmy, my czy wszystkie inne służby. I trzecie, chcę zapewnić, że naprawdę nie ma żadnego zagrożenia w bezpieczeństwie na naszym terenie, bo, bo, bo po prostu go nie ma, bo nie, nie ma takich podstaw. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję bardzo, panie komendancie. O zabranie głosu proszę pułkownika Straży Granicznej Daniela Wojtaszkiewicza.
Szanowni Państwo, ze swojej strony chciałbym zapewnić, że granica państwa, która jest chroniona przez funkcjonariuszy Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Straży Granicznej, jest granicą bezpieczną. Ostatniej doby nie zidentyfikowaliśmy żadnego incydentu, który miałby jakikolwiek wpływ na bezpieczeństwo, czy też nienaruszalność granicy państwowej. Ponadto ruch graniczny w czynnych przejściach granicznych również odbywa się na bieżąco. Pragnę także zaapelować do mieszkańców województwa, że oczywiście różnego rodzaju swoje obawy co do jakichkolwiek incydentów mogących mieć wpływ na nienaruszalność granicy państwowej, bardzo proszę o zgłaszanie również do, do Straży Granicznej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pułkowniku. O zabranie głosu poproszę pułkownika Andrzeja Nowakowskiego z Żandarmerii Wojskowej w Elblągu.
Szanowni Państwo, chciałbym zapewnić o tym, że ściśle współpracujemy ze służbami tutaj będącymi na miejscu i wraz z panem wojewodą reagujemy na, na tego typu incydenty. Byliśmy tam na miejscu, współpracujemy z prokuraturą wojskową i zapewniam Państwa, że w każdym takim zdarzeniu będziemy brali udział i wspólnie ze służbami odpowiedzialnymi za bezpieczeństwo w naszym regionie będziemy realizowali niezbędne czynności. Dziękuję uprzejmie.
Jeszcze oprócz tych apeli wszystkich, to ja ze swojej strony chciałem bardzo serdecznie podziękować, że, że nikt z żadnych środowisk politycznych nie zachował się jakby tutaj nie, jakby zgodnie z, z tym, co chciało, chcieli nasi adwersarze, czyli nie reagowali na fake news bardzo mocno dramatycznie, wręcz pokazaliśmy jedność jako państwo i pokazaliśmy to, że tam, gdzie kończy się interes partii, tam gdzie, przepraszam, tam gdzie się kończy, tam gdzie jest interes państwa, tam się kończy interes partii, tak mówił Wincenty Witos i to się potwierdziło i powiem szczerze, naprawdę jestem zbudowany postawą wszystkich środowisk politycznych, że zachowali umiar i, i powiem szczerze, że ten, ten, ta jedność i ten przekaz, ten, to co mówił pan premier, przekaz jednej pięści zafunkcjonował wspólnie z prezydentem, tak więc tutaj ta komunikacja była bezpośrednio, decyzje były sztabowe podejmowane, czy o strąceniach, czy odpuszczeniach zestrzeliwań, to, to wszystkie te incydenty były monitorowane. Zapewniam Państwa, że o wszystkich zdarzeniach dowództwo operacyjne Sił Zbrojnych dokładnie wiedziało i o wszystkich tych elementach, które wleciały przez naszą granicę, były, byli poinformowani.
Tyle. Bardzo proszę o pytania.
Proszę bardzo, to jest czas na zadawanie pytań.
Panie wojewodo, Radosław Wesołowski, Telewizja Polska. Chciałem dopytać o te kanały komunikacji, o których wspomniał pan, żebyśmy dobrze to zrozumieli. Czy to oznacza, że chciałby pan zarówno jak i przedstawiciele służb, żeby te informacje były szybciej przekazywane przez niższy szczebel, jak dobrze zrozumiałem, czy chodzi o nieco inną rzecz?
Znaczy,
Chodzi o sprecyzowanie tego, o czym pan wspomniał, o, tej, o tych kanałach komunikacji. To jedno pytanie, a drugie dotyczy tej, tej szkoły w Gronowie Elbląskim. Czy jutro dzieci wrócą tam do szkoły, czy nie, bo były informacje różne co do tego, czy, czy rzeczywiście jutro już nauka będzie odbywała się bez przeszkód.
tak więc bardzo dziękuję panu komendantowi za ten apel, dlatego że rzeczywiście korzystajmy z numeru sto dwanaście. Po to on jest, żeby zgłaszać, wtedy my mamy możliwość podejmowania decyzji, e, jaka służba, gdzie jedzie i co robi. I żeby nie bagatelizować i zgłaszać. I tutaj apelujemy o to, żeby korzystać z tego numeru. Ten numer sto dwanaście, europejski numer sto dwanaście jest po to, żeby właśnie w takich sytuacjach reagować, mówić, informować. Wtedy będziemy mogli e, zamieszczać informacje w ramach Rządowego Centrum Bezpieczeństwa i, i e, dawać komunikaty, które będą wiarygodne, sprawdzalne. Natomiast jeżeli chodzi o szkołę, o pana dyrektora, proszę się nie dziwić panu dyrektorowi. To bo została podjęta decyzja, decyzja z panem wójtem odpowiedzialna. Będziemy ją bardzo chwalić, to prawidłowa decyzja. E, dlatego że nie miał dostępu do wiedzy, do informacji, podjął taką decyzję, uważam, że bardzo dobrze. Natomiast rzeczywiście nie było takiej potrzeby, żeby, żeby dzieci nie uczęszczały w zajęciach, ale rzeczywiście e, rodzice mieli dużo pytań, sąsiad przekazał informacje, żeby to ustabilizować i zapewnić bezpieczeństwo dzieciom. E, taka została podjęta decyzja. Dzieci wracają do szkoły. Dzisiaj podczas zespołu zarządzania kryzysowego wziął udział pani kurator. E, Taką informację puścimy też również do szkół, e, żeby nie reagować emocjonalnie, e, słuchać komunikatów Rządowego Centrum Bezpieczeństwa i zgłaszać wszystko na sto dwanaście, a my zapewnimy ten kanał informacyjny, będziemy go poprawiać, e, testować. Nas testują, my też dzięki temu się, się sprawdzamy i będziemy Państwa też na gorąco jak najszybciej informować. Pierwotnie nasze województwo nie było objęte kanałem informacyjnym, to, to, to też wyrażam tutaj taką troszeczkę, może nie ubolewanie, ale też jakby miałem kontakt, z, można powiedzieć, z państwem utrudniony, z uwagi na to, że kanał informacyjny przejął M S W I A dla, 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 dla całego kraju i dla trzech województw był pierwotnie odblokowany. Później dopiero dopuszczono również nasze województwo do, do udzielania tego typu komunikacji i w związku z tym też przekazuję Państwu dzisiejsze na bieżąco informacje.
Jeszcze do pana komendanta Leszkowskiego, jeżeli mogę. Wspomniał pan na początku swojej wypowiedzi o tym, że mieliście sześć zgłoszeń z pięciu lokalizacji. Chciałbym, żeby doprecyzować to, czy to były zgłoszenia w większości okazało się fałszywe, czy wy sprawdziliście to, czy, czy działania wasze trwają, szukacie, jak to wygląda?
Tak. E, e, mm, cały czas apelujemy, patrz teraz, a apelujemy o to, że jeżeli cokolwiek jest zastanawiające dla mieszkańców, to żeby po prostu nas informować. Prostym kanałem sto dwanaście, numer bezpłatny. E, mówiłem o sześciu zgłoszeniach, jednym potwierdzonym i pięciu lokalizacjach, gdyż jedno zgłoszenie w powiecie piskim dotyczyło mniej więcej tego samego terenu i tego samego, samego czasu okresu, tylko w dwóch różnych godzinach od dwóch różnych osób. I to jest ta różnica, która wynika z tych sześć pięć. Z tych sześciu zgłoszeń, patrz, pięć lokalizacji, jedno jest potwierdzone do Gronowie Elbląskim, co, co, co pan redaktor mówił.
Czyli te pozostałe miejsca zostały sprawdzone i
Pozostałe, tak, zostały sprawdzone od osób zidentyfikowanych z imienia i nazwiska, które na kanwie informacji, które się przebiły w mediach z godzin porannych, nałożyły na to swoją wiedzę, która zaistniała w nocy i y, informując nas zdawkowo o, o nie wiem, y, o usłyszanym odgłosie, o piszczeniu jakiegoś silnika czy rozbłysku, my to potwierdziliśmy na tą chwilę, zaznaczam, bo my tu rozmawiamy, a coś się mogło zadziać, tak? Na tą chwilę mogę mówić o tych, o tych cyfrach, co przed chwileczką mówiłem. Zostało sprawdzone i niepotwierdzone. Dziękuję.
czyli te miejsca, jak rozumiem, zostały y, sprawdzone przez was i nie zostały potwierdzone żadne obiekty na tym terenie.
Tak. Tak, nie zostało potwierdzone. Tak. Tak.
To jeszcze prosiłbym o odniesienie się do takiej informacji, która gdzieś w przestrzeni, czy możemy ją potwierdzić, zdementować, czy nic na jej temat nie możemy powiedzieć, jakoby to, co nadleciało i spadło w Oleśnie, zostało wystrzelone z Królewca, czy z obwodu królewickiego.
Nie jestem w stanie tego potwierdzić i myślę, że nikt na tej sali na pewno i nawet te osoby, które realizowały czynności, panie komendancie, nie są w stanie tego potwierdzić. Na pewno to, to, to wymaga czasu i jest, są materiały dowodowe zabezpieczone i myślę, że tu biegły będzie musiał się wypowiedzieć. Dziękuję bardzo.
A czy coś możemy w ogóle powiedzieć o tym dronie? Bo są takie przekazy, że to był tak, albo obiekt, albo dron, albo szczątki drona.
Ja bym uciekł od tego odpowiedzi, bo...
Jakie, jakie czynności tam na miejscu były podejmowane przez służby?
O, to może tutaj kolega, jeżeli może.
Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o py- pytania dotyczące y, czynności na miejscu zdarzenia, mogę powiedzieć, że wykonane były czynności z udziałem prokuratora y, do spraw wojskowych, zastępcą prokuratora okręgowego do spraw wojskowych i szczegóły dotyczące czynności procesowych y, prosiłbym o kierowanie ewentualnie do prokuratury.
I czy wszystkie fragmenty ewentualnie wyzbierane?
Na tą chwilę nie wypowiem się w zakresie tego, co zostało ujawnione i, i, i jakie, jakie czynności zostały przeprowadzone.
Czy to był dron, czy to były szczątki dronu?
Tak jak powiedziałem, pani redaktor, prosiłbym ewentualne pytania do, do prokuratury wojskowej.
Ale jesteście pewni, że wyzbieraliście i wyczyściliście teren z wszystkich fragmentów?
Jest, jesteś, jesteśmy pewni, że dokonaliśmy wszystkich czynności w odpowiednim obszarze, w współudziale, tak jak było wcześniej powiedziane, ze wszystkimi służbami odpowiedzialnymi za, za bezpieczeństwo w naszym województwie i wszelkie niezbędne czynności w ramach czynności procesowych zostały zrealizowane.
Jeszcze dopowiem, musicie Państwo też wiedzieć o tym, że te drony, które poruszają się powiedzmy na odpowiednich pułapach i wysokościach, one często one tracą paliwo w trakcie swojego lotu i one wpadają w różnego rodzaju kominy powietrzne, one zmieniają swoje miejsce też destynacji, tak? One po prostu czasami wpadają w takie kominy, że one mogą przewędrować w inne miejsca i wcale nie, nie, nie określają swojego celu. Tak więc tutaj takie zdarzenia też mają miejsce. One są samonośne konstrukcje styropianowe, widzieliście Państwo, bardzo lekkie do tego, żeby, żeby, żeby się przemieszczać na, na bardzo dalekie odległości. No one uzyskały swój skutek to, to, to czym się dzisiaj zajmujemy, czyli, czyli prowokowaniem, dezinformacją, próba naruszenia jedności, odpowiadanie za odpowiedzialność, zawlecenie i wiele, wiele innych pytań możemy stawiać. Niemniej, jeszcze raz powiem, o wszystkich naruszeniach strefy powietrznej wiedzieliśmy o tym. Pierwsze czynności zostały podjęte w nocy związane ze zestrzeliwaniem pierwszych dronów. Później się okazało, że te drony są nieuzbrojone, w związku z tym dalszych zanikano. Tak więc tutaj, tak więc tutaj te, które spadają, są badane. To jest naturalny proces postępowania w tej sprawie.